Zarząd Broni Radom postanowił pożegnać się z dotychczasowym szkoleniowcem Arturem Kupcem. Powód to niezadowalające wyniki zespołu, który po czterech kolejkach sezonu 2021-2022 trzeciej ligi plasuje się w strefie spadkowej. Następcą Kupca został 35-letni Tomasz Jasik, który przez ostatnie 6 lat pracował w Motorze Lublin. Najpierw jako trener juniorów starszych, a następnie jako asystent w zespole seniorów. Wcześniej pracował w drużynach seniorskich Stali Kraśnik czy Stali Poniatowa. Jako zawodnik występował natomiast m.in. w Avii Świdnik i Opolaninie Opole Lubelskie. Jasik to nowa osoba w radomskiej Broni, ale też w regionie.
Wiem, że to jest taki, powiedzmy, trzecioligowy zespół, który ma aspiracje na coś więcej i te aspiracje prezes przedstawił. Chcielibyśmy, żeby te aspiracje w ciągu najbliższych, powiedzmy, 2 lat się spełniły i chcielibyśmy, żeby ten klub był wyżej, żeby był lepiej odbierany, lepiej zorganizowany. Chcielibyśmy, żeby przede wszystkim poprzez wyniki sportowe było tutaj lepiej pod innymi względami.
Nowy szkoleniowiec na ławce Broni zadebiutuje już w najbliższy piątek w derbach regionu z Pilicą Białobrzegi.
Na pewno po trzech porażkach w drużynie jest złość, w każdej drużynie po trzech porażkach jest takie wewnętrzna mobilizacja i dodatkowo ten smaczek, o którym Pan powiedział, to derby, tutaj można powiedzieć, regionu, więc myślę, że drużyna podejdzie naprawdę w 100%, jeżeli chodzi o zaangażowanie. Ja postaram się w 100% przygotować, jeżeli chodzi o przygotowanie taktyczne, mentalne i motoryczne i zrobimy wszystko, żeby 3 punkty zostały w Radomiu.
Najbliższy rywal Broni, czyli wspomniana już Pilica, zajmuje wysokie trzecie miejsce w tabeli trzeciej ligi. Broń natomiast jest trzecia od końca.